Mają opowiedziani przez Tischnera górale. To znaczy niepodobna nie pomyśleć, że niektórzy z nich, zorientowawszy się, o czym jest na przykład historia filozofii po góralsku, z nieco umiarkowanym dystansem uznali, potraktowali tam zawarte ujęcia komiczne. Teza, że górale podhalańscy wyprzedzili w swoich odkryciach filozoficznych starych Greków na Podhalu, nie jest wyłącznie ekscentryczna. Tak bym powiedział.
Tym przesłaniem, które płynie i z twórczości filozoficznej Tischnera, i z całego życia, nauczania Jana Pawła II, tym przesłaniem jest przesłanie o wielkości człowieka. Natomiast jeżeli chodzi o sprawy polskie, obydwaj mieli bardzo podobną wizję polskości. W obu przypadkach i źródłem inspiracji był Norwid, to norwidowskie dialogiczne pojęcie narodu, prawda? Narodu jako pewnej wspólnoty otwartej, wchodzącej w kontakt z innymi. W ślad za tym szła określona koncepcja człowieczeństwa. A różnica? Karol Wojtyła jako młody filozof przyjął biskupstwo. Tischner jako niewiele starszy filozof odmówił zostania prymasem. I myślę, że każda z tych decyzji wiele mówi o każdym z nich i tłumaczy nam też różnicę, jaką każdy z nich odgrywa w polskiej historii, w tej polskiej noosferze, w sferze jakiejś zbiorowej duchowości. Tischner pozostanie w naszej pamięci jako rycerz prawdy, jako takie krytyczne sumienie polskiego kościoła i Polski. A Wojtyła stał się duchowym monarchą Polski, ostatnim monarchą.
Dziękuję, Jarku. Niedaremnie mówią, że jesteś jedynym politykiem, który potrafi wygłaszać kazania. Na spotkaniach ludzie często mnie pytają, kiedy już wygłoszę wykład o Tischnerze, no ale w zasadzie co z tego Tischnera zostało w polskim kościele? Czy on wygrał ten spór o polski kościół, czy nie wygrał? I ja różnie odpowiadam. Czasem mówię, że wygrał, czasem mówię, że nie wygrał, a czasem mówię, a papież wygrał spór o polski kościół, czy nie? No i wtedy ludzie w zależności od tego sobie odpowiadają tak lub nie. I chciałbym też uczestników tego spotkania, może znowu księdza arcybiskupa wywołać, najpierw zadać właśnie to samo pytanie panom.
Czy wygrali, czy nie wygrali?
Kwestia oceny, co zostało, to jest pytanie, na które nie da się odpowiedzieć dzisiaj, pewnie trzeba będzie odpowiadać 10-20 lat. Można by postawić to pytanie inaczej. Co by było, gdyby papieża nie było? I co by było, gdyby nie było przez te przynajmniej 8 lat jego aktywnego życia, mam na myśli czas lat 90. do początku choroby, kiedy już przestał mówić, być publiczną osobą. Co by było, gdyby właśnie tej debaty nie było, która często była wkładaniem tego przysłowiowego kija w mrowisko. Myślę, że wiele jego rzeczy się potwierdziło na wielu polach współczesnego świata, Polski, Areopagach byłby dzisiaj Tischner potrzebny po to, żeby zmuszać do myślenia i zmuszać do szukania nowych dróg. Bo te współczesne manowce, które są, na które on chodził, czy po których on chodził, niewątpliwie są dzisiaj większe niż były wtedy, kiedy on działał.
Tischner bitwy o Kościół ani wojny o Kościół nie wygrał, bo jej nie mógł wygrać. Jakby wygrał, to by znaczyło, że są przegrani. Takich nie powinno być. Otóż niesłychanie wiele ksiądz Józef Tischner zrobił dla wiary w Pana Boga. Swoją twórczością, swoją postacią, a też swoimi dowcipami góralskimi. Był fascynujący jako osobowość i niejednego wątpiącego przekonał, niejednego przyciągnął. I to było niezmiernie chwalebne i to jest oczywiste. Ale być może taki był tu plan Boży, że jego antagoniści, a byli to jadowici antagoniści, jadowici pastuszkowie. No jak wiemy, od narodzenia pańskiego poprzez postacie mędrców i pastuszków są dwa sposoby dociekania istnienia Pana Boga. Dociekanie pastuszków i dociekanie mędrców. Otóż wśród antagonistów Tischnera, unikam jakiejkolwiek jadowitości prostej, byli też bardzo jadowici pastuszkowie, tak jadowici, że końcówka, tragiczna końcówka Tischnera mogła być dla nich argumentem utwierdzającym ich wierze. Dostali znak. Gardłowałeś przeciwko Panu Bogu, gardło zostało twoje starte, głos zabrany i tak dalej. Dla jadowitych pastuszków mało było w życiu tak mocnych argumentów istnienia Pana Boga i Jego rychliwej sprawiedliwości.
Mianowicie, co zostało z Tischnera? Oczywiście została fascynacja jego osobowością i to nie dziwi. Takich ludzi nie mamy wielu i nieczęsto się rodzą. Z tak szerokimi horyzontami myślowymi, z taką zdolnością, jeśli tak wolno powiedzieć, odczytywania znaków czasu i odpowiedzi na nie, z takim poczuciem humoru wreszcie. I dobrze, że ta pamięć o takim księdzu Tischnerze została. Ale ja nie byłbym takim pesymistą, jeśli chodzi o oddziaływanie jego myśli. Jego książki w końcu są wydawane, są ciągle wznawiane, są dostępne i właściwie może brakuje tylko zachęty do tego, żeby je czytać, żeby je studiować i nad nimi dyskutować. Faktem jest, że człowieka, który tak znakomicie reagował na różne wydarzenia społeczne swojego czasu, jak Tischner, w tej chwili nie mamy. A szkoda, bo dzieją się rzeczy ważne i dzieją się czasami rzeczy dziwne. W każdym razie okopuje się pewien typ Kościoła w swoim zamknięciu, a ten Kościół otwarty, taki jak widział go Tischner i